<clears throat> Cześć ludkowie. Święta się zbliżają. Grudzień. Czas e, przetestować coś świątecznego. Firma ba- Baylis and Harding, England. I to jest The Fuzzy Duck Luxury Tin Set, czyli luksusowy zestaw w puszce. Rzecz, której przed chwilą użyłem. To, ja to dostałem. Ja tego nie kupiłem. Przed chwilą użyłem i jest z tego zestawu. I to się nazywa Bergamot Hemp and Sandalwood Hair and Body Wash. Czyli coś, co chłopy lubią bardzo. Nie milion kosmetyków, tylko jak ma umyć, to ma umyć. Ma włosy, jak ktoś ma, i całe ciało, prawda? Tutaj jest napisane y, aromaty te same, Muscle Soap Crystals, czyli kryształki wpływające, sól do kąpieli, o tym samym zapachu. To jest cleaning soap, czyli po prostu kostka mydła taka nieduża. I na końcu taki pierdolnik Aftershave Balm, czyli balsam, balsam po goleniu. Super. A gdzie jest krem do golenia czy mydło do golenia? No nie ma. Jest płyn po goleniu, jest żel pod prysznic, który jest trzy w jednym, ręce, włosy i reszta ciała. I nie ma kremu. W związku z powyższym zastosuję Men's Rock w aromacie Sandalwood. Dlaczego akurat Men's Rock? Bo jeszcze go nie używałem, więc dzisiaj nowości. Po drugie, piękny zapach. Sandalwood, czyli drzewo sandałowe, ale, uwaga, bardzo delikatne. Bardzo, ale to bardzo delikatne w swoim aromacie. Więc żeby za mocno nie zakłócało tych tam bergamotek i innych dziadów, które są w, w tym w balsamie po goleniu, to użyję właśnie tego Menrocka. Jak rzekłem, jest kilka przyczyn i wszystkie już wyjawiłem. Jako że to jest krem, to jest naprawdę krem, to mogło być w tubce na upartego, taki gęsiejszy trochę krem.
To po prostu zapodam tak, jak się kremy zapodaje. Zapodaje się krem na twarz, a potem się go na tej twarzy wyrabia. Taka metoda wyjazdowa. Trochę minimalizacji bagażu, tak? Pędzel wezmę znowuż ten co pod ręką, syntetyczny, firmy Yaqi. Yaqi dwadzieścia cztery Nylon. Nylon. Plisowcik z wyraźnym backbone'em, czyli podparciem. Hmm. Teraz jak się to zapieniło, to to się zrobił intensywniejszy sandalwood, ale powiedziałbym, że nie przybija, nie przykrywa, nie zabija aromatu mydła. Czyli mydło, czuć mydło i czuć drzewo sandałowe. I niezabójczo. Fajnie. Jak widać, Men's Rock lubi być namoczony. Ona się buduje nie ekspresowo, ale szybko. I jeszcze wody. Jak widzicie, nie mało tych psików jest. sześć, siedem. Do policzenia wystarczy cofnąć film. Ale jest ich trochę. I teraz dopiero wreszcie zaczynam zauważać, że mydło łapie poślizg. Zobaczcie. Całkiem fajna, taka dosyć lekkawa piana. Ale... No dobra, jeszcze dwa psiki i golenie będzie.
Zarost jest trzydniowy, przy czym zarost jest po Hensonie. O tej maszynce, która jest aktualnie w trakcie oddawania komuś. To znaczy na razie zbieramy hasła od tych, którzy chcą, chcą e, wziąć udział w losowaniu, chcą ją mieć. Chińska kopia Kai Captain Original. W środku żyletka Feather Professional. Żyletka jest użycie drugie. Przedtem była już używana w innej szawetce. I teraz pytanie, dlaczego trzydniowy? A! On jest taki byle jako trzydniowy. Znaczy nie jest taki trzydniowy jak zwykle, że ten kaktus jest już taki konkretny. On jest taki byle jaki. Dlaczego? No bo Henson mnie tak ładnie ogolił. Mnie tak ładnie ogolił, że następnego dnia nie, naprawdę nie było czego golić, a drugiego dnia no było. Uznałem, że niech se urośnie. Jeszcze trochę. I będzie lepszy. Prawda? Piana się pięknie trzyma. Zejść nie chce z, z ostrza. Z ostrza, no z szawetki, bo ona się tu na tej bocznej powierzchni To jest spośród moich szawetek na o, o, żyletki Feather. Właściwie powinienem powiedzieć na żyletki Artist Club system, bo te żyletki są produkowane równie dobrze przez Feathera, jak i przez Kai oraz przez fabryki z kraju, w którym ulokowana jest większość produkcji tego świata aktualnie, czyli z Chin. Mimo że ten system został mi, że tak powiem, przedstawiony jako system Feathera, na pewno jest wymyślany przez Feathera, to jednak należy mówić, że system Artist Club jednak. Kiedyś parę razy już usłyszałem nawet, ale to było kiedyś, teraz już nie słyszę tego. Ludzie nazywali ten system F A C albo F A C, to po angielsku niestety nie jest ładne słowo, więc może i dobrze, że się zaczęło nazywać to Feather, nazywać się to systemem Artist Club. Żyletki o prawie półtora centymetra dłuższe od zwykłej żyletki D E, jednak krótsza niż zwykła brzytwa, czy nawet chiński system siedem siedem, bo to jest żyletka pięćdziesięciomilimetrowa krawędź tnąca, a system siedem siedem jest pięciocentymetrowa, oczywiście nie pięciomilimetrowa, a system siedem siedem jest sześciocentymetrowy, czyli jeszcze dłuższy. I tak naprawdę system siedem siedem albo Big siedem siedem, bo są dwie mutacje tego systemu i te żyletki do siebie nawzajem pasują wbrew pozorom.
I no, i ta żyletka jest najbardziej, yy, najbardziej przypomina system, system siedem siedem, najbardziej przypomina w użyciu tradycyjną brzytwę kutą z jednego kawałka stali, ostrzoną porządnie. Dość starannie trzeba spłukiwać, bo jednak te, ta piana się pięknie trzyma. No. Tu się walnąłem lekko ostrzem i już tu się gdzieś zacięło i, i po ptokach, że tak powiem. No. Nic mi nie będzie. Jak to zwykle przy goleniu, jak to zwykle przy goleniu, zacięcie jest płytkie, więc goli się też szybciutko, łatwiutko. Miejmy nadzieję, że i tym razem będzie właśnie tak. Szybciutko, łatwiutko.
O. Bardzo fajnie się tym goli. I dokładnie również. No, fajnie i dokładnie. Dlaczego? Oprócz moich wszystkich szawetek na nożyki Artist Club, żyletki Artist Club, ta ma e, kąt taki, że można sobie to przyłożyć prawie jak brzytwę do głowy, czy tam do twarzy. Czyli można pod najbardziej ostrym kątem się golić. Przyjemne bardzo mydełko, przyjemnie pachnące, świeżością taką. Nie jest to taki sandalwood, wiecie, jak w Proraso, ciężki. Teraz zimna woda. Ła. Dobra. Niech się wszystko pozamyka. Ja jestem ogolony. No. Tak. Uznaję się za ogolonego faceta.
No i czas zajrzeć ponownie do magicznego pudełeczka, czyli luksus w pudełku, i zobaczyć, jak wygląda to. Tego też nie używałem jeszcze. No więc patrzcie, obserwujcie, zazdrośćcie lub nie. No, widać, że nie używałem. No, póki się nie wyciśnie, to się nie powącha chyba. Tyle wycisnąłem. Myślę, że to wystarczy, bo to bardzo ten zapach jest delikatniutki. Tak, to zdecydowanie wystarczy. Może nawet za dużo. Odrobinkę, ale tylko odrobinkę. No co, ludkowie? Teraz trzeba poczekać, aż to się wchłonie. Bo to jest krem, to jest nawilżenie, to jest taka pielęgnacja skóry. To musi po prostu wejść w skórę i będę w stanie za godzinę ocenić, czy to jest fajne. No, nałożyło się, jest super. The Fuzzy Duck. Zestaw. Otwieramy i tak. Do kąpieli. Sól. Żel pod prysznic z szamponem w jednym. Mydełko. I no. I balsam po goleniu. Zróbmy tak, powinno być. I balsam po goleniu. A gdzie krem? Krema nie ma. Trzeba się podeprzeć tym, co się ma. Czyli nic mydlanego do golenia, ani pianki, ani mydła, ani kremu, nic. A jednak preparat po goleniu jest. No, wchłania się pięknie. To już się prawie, że wchłonęło. Leciutką taką lepkość skóry czuję, ale to zero problemów. Jakie są moje odczucia? Bardzo delikatny zapach, czyli nienachalny, czyli taki, który, wiecie, jak wam się nie podoba, jak wam by się nie podobał w tych, e, w większym stężeniu, to tu przeżyjecie z palcem w nosie. A jak wam się podoba, to będziecie czuli na pewno niedosyt, bo on po prostu ledwo, ledwo pachnie, ten balsam.
A że za bogato nie pachniało również kremik, to, <coughs> to ja też nie, nie będę emanował zapachami zbytnio. Dla mnie ten zestaw jest po prostu bez sensu i ja bym go nie kupił. Nie dla siebie. Na pewno nie, nie kupiłbym dla siebie. Bo jest... Do golenia mi brakuje kremu mydła, a do kompletu jako takiego jeszcze dodatkowo brakuje mi yy, dezodorantu. Bo tak naprawdę to powinno być wszystko kompatybilne. Żel pod prysznic, wiecie, bierzemy prysznic, zapach jest jakiś tam. Delikatniusi i w porządku. Potem się golimy, nakładamy tam krem, mydło, pianę, cokolwiek jest, a żeby było. Tak samo kompatybilne, człowiek się goli, po goleniu stosuje krem typu balsam bądź wodę po goleniu, jedno nie wyklucza drugiego. I na koniec jeszcze prysznic się bierze o tym samym, znaczy prysznic mówię ten, dezodorant się nakłada o tym samym zapachu, żeby nie było, że kurde każdy zapach z innej parafii i potem jak w słynnym filmie Woody Allena i będziesz śmierdzić jak francuski burdel. No nie, nie. Eklektyzmu, eklektyzmowi zapachowemu mówimy nie, bo to jest sytuacja do wyżygania. Więc tak. No więc bez sensu. Ale recenzję macie. Miejcie się pięknie, ludkowie, i do następnych spotkań. Cześć.